Pójdziemy, bracia, w drogę z wieczora, wstąpimy naprzód do tego dwora. Będziemy śpiewali wszędzie o tak wesołej kolędzie. Hej, kolenda, hej, kolenda. A nie żałujmy swojej ochoty zaśpiewać Panu stojąc przed wroty. Wykrzyknijcie wielcy mili, żeby nas prędzej puścili. Hej, kolenda, hej, kolenda. Zagraj ty, bracie, wprzódy na lirze, a wy mu inni pomóżcie szczerze. Dalej i ty na fujarze, potem który na czym może. Hej, kolenda, hej, kolenda.
Pastuszkowie, bracia mili, gdzieście po ten czas chodzili? Po Podlasiu na dolinie stanęli w gęstej krzewinie paść owieczki. A gdy północ nastąpiła, jasność z nieba uderzyła. Pastuszkowie, którzy spali, na gwałt się popodrywali, co się dzieje. Jasiek mówi, leci na cię, jeszcze bruk nie leci na cię. Jeśliś chory, lecz nogę, bo dziś wyjeżdżamy w drogę do Betlejem. Trzeba wziąć masła kobiełkę, bo dwa posty przed niedzielą. Kobiełkę masła młodego i dzbanek mleka słodkiego na tę drogę. Idźmy teraz w imię Pańskie, otworzą nam wrota rajskie. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie nasza dusza królowała. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie nasza dusza królowała.
W tej kolędzie kto dziś będzie, każdy się ucieszy, a kto co ma podarować, niechaj prędko śpieszy. Dać dary z tej miary dla Pana małego, by nabyć po <clears throat> śmierci zbawienia wiecznego. Kuba stary przyniósł dary masła na talerzu, sobie parę gołąbeczków takich jeszcze pierzu. Wziął Tomek gomułek i jajeczko gęsie, a Bartek nie miał co dać, dobre chęci niesie. Walek sprawił tu steraki, nie rychło z wieczora, napełniwszy dwie kobiele, biegł z nimi przez pola.
Aż tu strach napotkał Waldka nieboraka, stanęły dwa wilki nieopodal krzaka. Gdy obaczył one gady, podskoczył wysoko, wielkim strachem przerażony wybił sobie oko. Uciekał przez krzaki, podarł se chodaki, a wilcy mu targali z kobieliny raki. Szymek wziął kozę na powróz, prowadzi do pana. Śpiewa sobie, wykrzykuje, dana moja dana. Koza się zbrykała, powróz mu zerwała, skoczywszy jak dzika do lasu bieżała. On porwawszy się pręciutko biegł za nią przez krzaki. Koza skacze jak szalona, spłoszyły ją ptaki. Uchwycił za ogon, trzyma z całej mocy, a koza fiknęła, podbiła mu oczy. Wojtek wziął konia za uzdę, nie miał go kto wsadzić. Wstyd mu było jak jałówkę za sobą prowadzić. Chciał skoczyć na konia, podwłókł sobie biodrę, a wilcy targali konisko na dobre. Stach kudłaty chłop bogaty wziął czerwony złoty. Nie chciał się nikomu kłaniać, biegł szybko do szopy. Uderzył Jurka w brzuch, aż mu kiszki wzruszył, a Jurko go za łeb kudły mu osmuszył. Głupi Bartek nie wziął butów, mówił lepiej będzie po kolędzie sperki zbierać, gdzie które nabędzie. Biegł Bartek bez butów po śniegu, po grudzie, cieszą się, śmieją się, ha, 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 ludzie. Przeto wszyscy oddawajmy temu Panu dary. Pan to dobry, wszystkim szczodry, przyjmie nas do chwały. Niech będzie, niech będzie Jezus pochwalony, który jest na sianku w żłobie położony. Żydzie, Żydzie, Mesjasz się rodzi, więc go tobie, więc go tobie powitać się godzi. A gdzie go jest, a gdzie go jest, radbym widzieć tego. Będziem witać, będziem kłaniać, jeśli co godnego. Lai, lai, jeśli co godnego. Żydzie, Żydzie w Betlejem miasteczku, tam on leży, tam on leży w żłobie na sianeczku. Nie pleć głupi, czy się upił, idź do diabła chłopie. Pan tak wielki, pan tak wielki, co by robił w szopie? Lai, lai, co by robił w szopie?
Żydzie, Żydzie, króle go witają, mirrę złoto, mirrę złoto i kadzidło dają. Wiem ja o tym, wiem ja o tym, u mnie w kramie byli, trochę miry i kadzidła u mnie zakupili. Lai, lai, u mnie zakupili. <clears throat> Żydzie, Żydzie, otóż jawnie widzisz, a czemu się, a czemu się Mesjasza wstydzisz? Ja starego Pana Boga jak należy umiem, ale tego maleńkiego jeszcze nie rozumiem. Lai, lai, jeszcze nie rozumiem. Żydzie, Żydzie, wnet ja cię nauczę, jak cię z tyłu, jak cię z przodu tą pałą wymłócę. Aj waj gwałtu, aj waj gwałtu, alboś to to rozbój, co wyrabiasz głupi chłopie, Pana Boga się bój.